Hejka, witajcie. Dzisiaj taki naprawdę temat na czasie. W ostatnich czasach bardzo wszystko wzrosło do góry. Każdy liczy grosz do grosza i tak samo tutaj w Holandii <clears throat> ludzie muszą kombinować, żeby mieć więcej. Muszą kombinować, może nie żeby mieć więcej, ale żeby im zostało więcej. Żeby nie musieli wydawać na niepotrzebne rzeczy. I <clears throat> generalnie dzisiaj chcę Wam przedstawić kilkanaście pomysłów, może nawet nie pomysłów, tylko to są z życia wzięte rzeczy, na czym można oszczędzić. Na czym tutaj w Holandii można oszczędzić. Przede wszystkim numer jeden, to takie najważniejsze, codzienne zakupy. Codzienne zakupy, wiadomo, musimy jeść, musimy kupować chemię, różne proszki. Patrzy większość ludzi teraz na promocje, czego kiedyś nie było. Ludzie tak nie zwracali uwagi, ale tak samo w Polsce, tak samo w Holandii i w innych krajach ludzie zwracają szczególnie uwagę na promocje. Jeżeli dzisiaj coś jest na promocji, a nawet jeżeli tego się nie potrzebuje, to się kupuje to. Coś oczywiście, jeżeli ma długi termin ważności, bo nie kupicie chleba z wyprzedzeniem na parę miesięcy, no bo wam się za parę dni zepsuje. Ale produkty takie jak na przykład mleko, które ma długi termin ważności, czy jakiś cukier, mąka, rzeczy, które naprawdę mogą dłużej poleżeć, często ludzie kupują z wyprzedzeniem, gdzie kiedyś każdy kupował na bieżąco. I myślę, że w Polsce jest tak samo. Ja zawsze starałem się tak robić. Zawsze starałem się zwrócić uwagę na promocję. Aczkolwiek przez ostatnie parę lat staram się tego uczyć jeszcze bardziej, jeszcze mądrzej wydawać pieniądz. Jak to kiedyś ktoś powiedział, że sknera zanim wyda, to 10 razy obróci złotówkę tam i z powrotem. No może nie sknera, ale teraz wydaje mi się, że 90% społeczeństwa obraca tą złotówkę czy te euro ileś tam razy zanim to wyda. Mądrze myśli nad zakupem. Kolejna kwestia. Często ludzie kupują Kringlopach. Kringlopy to są takie sklepy, takie second handy, gdzie można używane rzeczy kupić. Meble, ubrania, przeróżne, przeróżne rzeczy, narzędzia jakieś. Można tam praktycznie wszystko kupić. Wchodzi się do takiego miejsca, tam oddają ludzie rzeczy, których już nie używają i te kringlopy, właściciele tych kringlopów sprzedają je za groszowe, groszowe pieniążki. Często naprawdę można kupić coś naprawdę niesamowicie taniego, jakieś nawet wałki, pędzle, farby, tapety, no wszystko tam jest. Jeżeli nigdy w takich miejscach nie byliście, wpiszcie sobie w wyszukiwarce kringloop i udajcie się właśnie, żeby sobie zakupić no dosyć tanie rzeczy, ubrania nawet. Ja sam osobiście zacząłem dużo rzeczy kupować w kringlopach. Kiedyś się wstydziłem, dzisiaj jestem z tego dumny, że mogę kupić sobie jakiś sweter czy jakieś spodnie używane za ułamek tego, co płaciłem kiedyś. Następna kwestia. Prąd, gaz to też są strasznie duże pieniądze, więc coraz częściej ludzie zaczynają inwestować w ocieplenie domu, zaczynają zmniejszać temperatury w domach. Jak kiedyś ktoś zimą miał 23 stopnie w domu, dzisiaj mają po 21, 20, bo cena nawet miesięcznie 100-150 euro mniej zapłacić to naprawdę dużo, bardzo dużo, a wolą sobie założyć jakąś bluzę, czy nawet kurtkę, no może kurtkę nie, ale jakąś bluzę, żeby było po prostu w miarę ciepło i obniżają naprawdę nisko temperaturę. Ja sam osobiście lubię 20 stopni, chodzę w krótkim rękawku i krótkich spodenkach. Dla mnie ta temperatura jest dobra, ale no niestety przy małym dziecku nie mogę mieć tak niskiej temperatury, więc tam w większości nawet no chyba 21 jest, 21, 22 stopnie mam w domu, co i tak jest wystarczające. 23, 24 myślę, że to już jest przesada, ale są ludzie, którzy tak lubią, nawet wiem, że niektórzy mają po 25. Więc dużo ludzi tą temperaturę też w domu obniżyło, wymieniają okna na cieplejsze, zakładają jakieś panele, solary, robią pompy ciepła, no, próbują zmniejszyć te koszta, tak jak i wszędzie w Polsce też ludzie zaczęli. Kolejna kwestia. Benzyna. No to tutaj w Holandii no, zaczyna naprawdę przybierać na prędkości. Obecnie już jest ponad 2 euro, 2,20 nawet gdzieniegdzie. Od następnego roku już szykują podwyżki.
Od następnego roku paliwo ma wzrosnąć do około 2,50, gdzie na autostradach pewnie będzie 2,70 euro za litr paliwa, więc po prostu ludzie zaczęli mniej jeździć. Już nie jeżdżą dla przyjemności, tak częściej się spotyka właśnie, że ludzie jeżdżą razem. Jak nie muszą gdzieś jechać, to nie jadą. <clears throat> Niestety tak wygląda zaciskanie pasa, a myślę, że od następnego roku będzie jeszcze mniej ludzi poruszało się samochodami. Myślę, że to jest celowe podnoszenie paliwa, żeby ludzie zaczęli właśnie więcej jeździć elektrykami, więcej kupować tych elektryków, no bo teraz wielkie firmy poprodukowały tych samochodów, a przepraszam, a zbyt jest zbyt duży. Więc przepraszam, to dosyć wcześnie jest rano. Nagrywam ten film, więc jeszcze troszeczkę zaspany. Nie ma czasu za dnia, więc z rana człowiek idzie i nagrywa. Dobrze, następna kwestia, co zauważyłem, w jaki sposób ludzie oszczędzają w Holandii, to na ubezpieczeniach zdrowotnych. Sam to robię. Staram się nie wykupować całego pakietu. Jak już kiedyś Wam powiedziałem, ubezpieczenie miesięcznie płacimy sami w Holandii. Nie ma, że pracodawca za nas płaci, więc indywidualnie sami musimy płacić. Zaczyna się od 140 euro, 140, 150 euro. Od następnego roku znowuż będzie szło do góry, więc tak właśnie będzie gdzieś koło 150 euro do 300, ponad 300 euro. Jak właśnie oszczędza się? Nie wykupuje się pakietów. Dentystę, jakieś fizjoterapię, jakieś dodatkowe zabiegi. Tego się nie wykupuje. Stara się człowiek po prostu. Zęby osobiście robię w Polsce, bo tutaj to za to ubezpieczenie, co dopłacam, śmiało mogę zrobić w Polsce. Dbam od wielu lat o zęby, więc jeżeli człowiek co pół roku chodzi systematycznie, nie ma tak dużo do robienia. Jeżeli musiałby więcej robić, no to tutaj by majątek stracił na to, w Polsce tak samo. Więc nie wykupuje się więcej opcji. Płaci się te minimum, najniższe po prostu ubezpieczenie, jakie jest możliwe, a resztę, no co? Jak już wyjdzie, to stara się człowiek jechać do Polski, a jak nie, no to tutaj się płaci pieniądze. Nuż się uda, póki jeszcze człowiek młody, nie ma takich problemów zdrowotnych, ale nie oszukujmy się, już po 50, 60 zdrowie jest w gorszej kondycji, potrzebujemy bardziej tego lekarza, więc wtedy trzeba wykupić naprawdę pełne ubezpieczenie i jest problem, bo to naprawdę ogromne pieniądze, jeżeli ktoś zarabia na dzień dzisiejszy Najniższą krajową, która wynosi 1000, żebym Was nie skłamał, 1800 euro, chyba 1700, 1800 euro na rękę. Z tego zapłacić 300, zostanie Wam 1500, 1400, 1500 euro. No to jest duży problem. Do tego opłaty, jak ma się swój dom, to też trzeba zwrócić uwagę na to, że trzeba bardzo dużo pieniędzy zapłacić. Za sam dom opłaty ponad 1000 euro wychodzi, jak ktoś ma kredyt, czy może nie ma kredytu, czy musi płacić do spółdzielni. 1000, ponad 1000 euro to jest naprawdę kupę pieniędzy i co zostaje na życie? Parę stówek. Więc później znowu trzeba kombinować z wyżywieniem i z innymi opłatami. Samemu przetrwać w dzisiejszych czasach z własnym domem bardzo ciężko. Pary jeszcze sobie radzą, rodziny, aczkolwiek nie jest to wcale kolorowo. Wiem, że w Polsce ludzie narzekają. Ja jeżdżąc na urlopy widzę, jak ludzie narzekają, ale generalnie tutaj też nie żyje się dobrze. Tutaj też jest ciężko, też trzeba liczyć każde euro, tak jak w Polsce każdą złotówkę i nikt wam nie da. Jeżeli normalnie się pracuje, nikt wam nie da jakiejś tam zapomogi, jakiegoś dodatku, jakiegoś 800 plus. Kiedyś wam powiedziałem, dzisiaj znowu to powiem, tutaj jest jakieś 250 euro na kwartał, na 3 miesiące. Na 3 miesiące jakieś wychodzi 1200 zł teraz przy dzisiejszym kursie. W Polsce troszkę więcej, tak? Więc nie mówcie, że tamtym za granicą się dobrze żyje. Chcecie, przyjedźcie, zobaczcie. Też będziecie musieli oszczędzać na wszystkim, na czym się da. I mam nadzieję, że wiecie, jak to wszystko działa. Jeżeli ktoś z Was ma takie problemy, a nie inne właśnie z finansami, napiszcie do mnie, znajdziemy jakieś rozwiązanie. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu Drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!